Cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Dzisiaj mam specjalnego gościa, Tomka.
Cześć.
Tomek, ty masz pięć lat już, nie? Masz już. Co najmniej pięć, nie?
Tak, tak.
A tak naprawdę?
A może nawet mniej.
Ile masz tak naprawdę?
Dziesięć.
dziesięć. Tomek ma dziesięć lat i zastanawialiśmy się, co fajnego zrobić w tym odcinku, żeby uczcić dziewięćdziesięciolecie LEGO i wymyśliliśmy co?
Robienie klocków Lego.
Dokładnie, będziemy budować klocki LEGO, ale w większej skali, więc zobaczcie, jak to będzie wyglądać. No dobra, Tomek, ale od jakiego koloru zaczynamy? Jaki jest twój ulubiony kolor LEGO? Masz jakiś ulubiony?
No, no, pomarańczowy.
Tylko czy z pomarańczowego jesteśmy w stanie zbudować klocek LEGO?
No chyba nie.
Bo nie ma plate'ów aż tyle.
No.
Ale poczekaj, sprawdźmy to. Zabierzmy się za ten pierwszy klocek i pomyślałem, bo generalnie w kolorze pomarańczowym nie mamy dużo plate'ów dużych.
No nie.
Są problemy, więc y, zbudujemy sobie z tych małych plate'ów dwa na jeden taki klocek jeden na dwa, co?
Są małe.
To budujemy razem, nie?
No dobra. Tak.
To w takim razie złap y, bryki pomarańczowe, jak największe.
To pomarańczowe. Briki, ale, y, ale jeden na jeden?
Większe, jeden na cztery mogą być, jeden na dwa i jedziemy. Okazało się, że mamy tylko jeden okrągły plate dwa na dwa, co nie?
No niestety.
I wyszedł nam jeden stud, a drugiego stada nie mamy, więc musimy wybrać inny kolor. Wybieraj jeszcze raz, Tomek, jaki kolor?
Zielony.
Zielony. Budujemy zielonego klocka, w takim razie teraz już możemy cztery na cztery?
Tak.
Nie, dwa na cztery.
Tak.
dwa na cztery. Ogromny klocek. Zabieramy się do budowania. Dobra, okazało się, że musimy bardziej przemyśleć nasze kolory, bo jak się okazało, nie mamy plate'ów.
No.
Nie mamy okrągłych tych plate'ów, jedna trzecia kółeczka i to, co powstaje, to zostawia troszeczkę do życzenia. Więc teraz musimy się naprawdę zastanowić nad kolorem klocka, jaki zrobimy, bo ten klocek dwa na cztery naprawdę wygląda dobrze. Ten też <laughs> wyglądałby dobrze, gdyby był troszkę wyższy.
No.
No i co teraz? Jaki kolor? Teraz naprawdę musimy... Zastanów się. Pomyśl. Skupienie. Ziemia do Tomka. Jaki kolor?
Niebieski.
Jesteśmy pewni?
Czerwony.
Bo zobacz, nie mamy... Czerwony spoko, ale czy mamy czerwonych tych pół? Mamy. Dobra, robimy czerwony, ale za to zróbmy go jeden na osiem.
Ale no trochę mamy, no.
Dobra?
Ale nie wiem, czy nam tych starczy.
Ej, zróbmy jeden na osiem. Dobra?
Ale...
Taki długi klocek.
No dobra, no.
To robimy czerwony jeden na osiem.
A może jeden na dziesięć?
No dobra, to jeden na dziesięć.
Okej.
Robimy. Dobra, zbudowaliśmy dziesięć, tak? dziesięć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
dwanaście. dziesięć.
dziesięć, czyli tyle lat, ile ma Tomek? dziesięć na jeden.
Maczuga.
Ej, i zobacz, i jak nam tutaj brakowało elementów, to akurat możemy zrobić tak. Taram! I teraz tego też nam brakowało. Patrz, jak się oszukuje w telewizji. I zrobimy tak. I teraz mamy most zrobiony z klocków Lego, pojedynczych.
Most. Z dużych.
Nie jest super?
No fajne.
To zbudujmy jeszcze jeden taki wysoki niebieski i będziemy mieli komplet.
Dobra.
Dobra?
Dobra.
Budujemy. Ej, czy to nie wygląda super? Zobaczcie sami. Fajne, duże klocki z okazji dziewięćdziesięciolecia Lego. Jak ci się podoba?
No fajne, tutaj fajne kolory takie w miarę podstawowe.
Spoko kolory? Możemy jeszcze, no. W miarę podstawowe, bo mamy tak naprawdę te cztery są podstawowe. Pomarańczowy też jest dosyć, dosyć starym kolor, kolorem Lego, więc spoko.
Tak.
To co?
Białego brakuje.
To co? Białego? Robimy jeszcze coś białego?
No, może zróbmy.
No co?
No nie wiem, tutaj trójkę może zrobimy?
Trójkę?
No.
Robimy białą trójkę.
A może jeszcze czarną zrobimy, takie czarne jeszcze y, takie kolory podstawowe.
Dobra, to robimy czarny i biały klocek. To ty robisz biały, ja robię czarny.
Dobra.
Dobra? Ej, sorry, ale myślę, że zbudowaliśmy naprawdę niezłe dzieło. Jak ci się podoba?
Super jest. Ogólnie tutaj te, ten most jakby.
Super jest, nie?
To mi takiego ludzika przypomina, no.
Zrobiliśmy taki mo- Ej, to jest minifigurka, nie?
A to jakby samochód?
Minifigurka chodzi... O, o, o.
A to jakby taki samochód i a to...
No trochę. Z samych takich brików, dużych brików zrobiliśmy most, po którym chodzi minifigurka. Potraficie tak? Nie potrafię, co nie?
No
Myślę, że nie. A tak naprawdę możecie sami zrobić takie klocki, to jest naprawdę bardzo proste i uczcić z nami dziewięćdziesięciolecie Lego, firmy Lego i potem sobie postawić takie dzieło u siebie w domu, nie?
Na parapecie będzie ładnie, albo na jakiej...
Na parapecie, za oknem, na balkonie, na patelni, wszędzie.
Ale ten z okna może się popsuć. Jajko sadzone zrobić i zjeść, rozbić.
Dokładnie. Wszystko, no. Ziemniaczki z koperkiem, wszystko możecie.
Albo z masłem.
Możecie co chcecie. Pamiętajcie, że Lego nie ma ograniczeń. Z masłem? Ziemniaki z masłem?
Można, no, też się je.
Super.
Ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Nawet nie. Nawet możemy zrobić tak, że nawet ona nas nie ogranicza.
No, w sumie no.
Bo my zbudowaliśmy supermost. Nie wiem, czy taki potraficie. A jak potraficie, to dajcie znać w komentarzach, że potraficie, a i tak wam nie uwierzymy, że potraficie.
Albo na Facebooku wyślijcie zdjęcie.
Dokładnie, albo w ogóle nie wysyłajcie.
No.
Nie, zostajesz. Już gdzie idziesz? Okej, to tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że Tomek dobrze się bawiłeś.
Bardzo fajnie.
Tak? Spoko?
Tak.
No Tomek myślę, że naprawdę tutaj podszkolił się nieźle. Zresztą on dużo potrafi, to wiecie. To jest stary wyjadacz Lego, więc tak naprawdę to on mnie tutaj wszystkiego nauczył.
Młody.
Jak to? Jesteś młody? Ej, czekaj, ktoś mnie oszukał.
Tak.
Jesteś jednak młody?
Tak, jestem młody.
Nie masz czterdziestu lat?
Mam, mam dwa lata.
Dwa lata.
Dwa lata.
A, to bardzo młody jesteś. No dobra, no to jednak y, następnym razem będzie duplo.
No.
Y, zrobimy Tomkowi...
A to też wygląda jak duplo.
Tak, to... Ej, to wygląda jak duplo. O nie, zrobiliśmy duplo. I co teraz? Dobra, mieliśmy kończyć. Kończymy na dzisiaj. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcji i komentujcie ten odcinek, czy wam się podobał. A my co? Idziemy dalej budować.
Tak.
Do zobaczenia, cześć!
Pa.
Pożegnaj się.